Dzień dobry Państwu, witam Was też wszystkich serdecznie. Dziękuję grupie za zaangażowanie i szczególnie witam, bo już dostałem SMS-a, że są na sali nasi przedstawiciele samorządowi w osobie burmistrzów. Cieszę się, że jesteście. Moi drodzy, otóż dlaczego spróbowaliśmy i próbujemy namówić szersze grono ludzi przedsiębiorczych i przedsiębiorców do działania nad naszym zalewem? Dlatego, że przetarg ogłaszamy na 3 lata i wyobraziłem sobie, że przyjdzie ktoś z zewnątrz, być może postawi jedną, dwie budki i szereg przedsiębiorców małych, większych, a być może i dużych, albo się nie dowie o tym, że mógł wziąć udział w takim przetargu, bo po prostu do niego informacja nie dotarła, albo po prostu jest zbyt mały, jeżeli chodzi o małych, że tak powiem, małe działalności gospodarcze. I jakby moją inicjatywą jest tutaj to, żebyśmy mogli porozmawiać z dyrekcją SIR-u, z burmistrzami, z radą i zrobili coś fajnego na co najmniej 3 lata. Ja oczywiście zawsze patrzę nieco dalej i widzę możliwość nie tylko w tym miejscu uruchomienia wszelakich działalności w formie choćby usług. Widzę tutaj możliwość skorzystania z boiska takiego, który jest tam między lasem, żeby tam mogły się odbywać różne działalności. Ja myślę, że jeżeli ludzie przedsiębiorczy, tacy jak tutaj znajdują się na sali, usiądą do rozmowy, porozmawiają, to zapewne dojdą do fajnych rozwiązań. Chcę Państwu również powiedzieć, że marzy mi się coś takiego, aby te domki, które w tej chwili no niestety straszą, zostały zburzone, a w to miejsce być może działalność, być może inne domki ktoś ściągnie, będzie można tam przenocować.
Jeszcze najpierw jestem zadowolony tylko tak.
Ale dokładnie, nie, słuchajcie, jesteśmy po to, żeby rozmawiać.
Znaczy my chcemy wiedzieć, kto się czym zajmuje, żeby było nam łatwiej, bo tu chodzi o to, żeby było 15 budek z kebabami, ale żeby było tak na tyle to fajnie zorganizowane, żeby ci ludzie mogli przyciągnąć do tego Łukowa.
Nikt tutaj się za Tak.
Mamy bardzo daleko Firlej, a wszyscy tam jeżdżą, a mamy tak piękny zalew, że szkoda po prostu tam marnować miejsce.
To właśnie.
Jest to potencjalne miejsce i naprawdę tutaj trzeba tych ludzi Łukowian zachęcić do tego miejsca, żeby więcej osób było, tak?
Zróbmy to właśnie z rozmachem, tak żeby się ludziom nie chciało jechać do tego Firleja, do którego jest daleko.
Alkoholu będzie mogła się odbywać tylko i wyłącznie na tych dwóch działkach gastronomicznych, nie ma innych miejsc. A impreza towarzysząca jest na molo. Pokaz iluzjonisty, 2 punkty, animacje dla dzieci minimum 3 godziny na dzień, jako jedno wydarzenie, wieczór stand-up i takich stand-uperów, komików zaprosić. Zajęcia fitness, to mogą być zajęcia w tygodniu dla plażowiczów. Wydarzenie muzyczno-taneczne dla seniorów.
Na pewno dotrzemy do pewnych ludzi, którzy zechcą nam uatrakcyjnić ten zalew. Pamiętajcie jedno, na 3 lata musimy podpisać umowę. Umowa powinna być z naszymi podmiotami. Te podatki powinny być tutaj, mieszkańcy tutaj płacone w Łukowie. Ci mieszkańcy, którzy będą tam tracili pieniądze, one powinny w jakiejś części wracać do naszego samorządu. Dlatego też zróbmy wszystko, namówmy wszystkich dookoła, których znamy, żeby wzięli z nami w tym udział. I nie ograniczajmy się do tego, że za każdym razem jakieś procedury będziemy dziwne wymyślali, że musi być wystąpienie do OSiR-u. A oddajmy w chorobę ten stadion, to całe boisko, niech tam ludzie stawiają, robią co chcą. Prąd jak zechcą, zorganizują się w 6 osób, w 8 działalności gospodarczych, doprowadzą, postawimy szybko liczniki, będą się z tego rozliczać. Tam niepotrzebna jest woda, niepotrzebna jest kanalizacja. To w ten sposób trzeba robić. Nie ograniczajmy się do małych jakichś wydarzeń, bo ten zalew jest śliczny, piękny, chwalmy się nim. Wtedy będą pływały nasze kajaki, będą wynajmowane, nasze rowery wodne. To taka jest idea, a nie będziemy spłaszczali to do jakichś tam wystąpień.
Jeżeli mówimy o boisku, tam przetarg jest kwotowo nieograniczony i jeżeli ktoś to wydzierżawi, może poddzierżawiać, nie wiem czy może, bo jeżeli chodzi o gastronomię nie może, bo to jest związane z trwałością projektu. Jeżeli chodzi o boisko, tam mogą być imprezy codziennie inna. Nie ma problemu, prąd jest, tam może się dziać wszystko, co chcesz, może się tam dziać. Ale jeżeli chodzi o ten przetarg ograniczony, ten kopertowy przetarg z tymi kryteriami premiującymi, to Pan pytał, odpowiedziałem, jak to będzie weryfikowane, a musi być jakoś weryfikowane i jakaś zgoda OSiR-u musi być. Zwracam uwagę na to, jaka to będzie forma prawna, bo założenie każdej spółki też trwa jakiś czas. No fajny pomysł, dlatego też tu jestem, bo mi się ten pomysł bardzo spodobał. Ale nie mogę klaskać i mówić, zróbmy to i najlepiej niech prawnicy urzędu wymyślą, jak to zrobić. No nie jesteśmy w stanie w tym momencie działać na wszystkich frontach. Jeżeli jest ten pomysł, to trzeba go, jak się powiedziało, A, teraz trzeba dojść do Z. I ja liczę, że w czwartek, piątek Irek ten alfabet powie do końca. Da pełną mapę, pełen plan, jak 3 czerwca to konsorcjum, ta spółka, cokolwiek wygra ten przetarg i każdy z Państwa będzie zadowolony. Bo ja też bym chciał, żeby to było w Łukowie, żeby lokalne firmy to wygrały. Ale wiem, że pogodzenie wielu interesów, tu widzę na sali wielu przedsiębiorców, więc ja wiem i zgodzicie się, że spółki są bardzo trudne i współprace są bardzo trudne, bo jak chodzi o pieniądze, to każdy chce jak najbardziej dla siebie.
Początku, żeby nie było złudzeń, takich spotkań nie będzie. Nie ma takiego zwyczaju, drodzy Państwo, żeby po ogłoszeniu przetargu ten, kto ogłasza przetarg, spotykał się i dyskutował z potencjalnym oferentem, bo dla mnie to śmierdzi korupcją. No proszę Państwa, nie ma takich praktyk w urzędzie, żeby po ogłoszeniu przetargu ogłaszający spotykał się z potencjalnym oferentem. No to śmierdzi na kilometr. Ja jestem porażony tymi słowami, żeby tutaj się spotykać i nie wiem, jaka by miała być rola OSiR-u w tych spotkaniach. Czy OSiR miałby Państwu wskazywać, w jaki sposób napisać tą ofertę, żeby ten przetarg wygrać?
Dzień dobry, nazywam się Jolanta Miłkowska. Chciałabym podsumować nasze dzisiejsze spotkanie, spotkanie grupy przedsiębiorców łukowskich w temacie wynajęcia powierzchni nad Zalewem Zimna Woda. Padło bardzo fajnych, dużo pomysłów. Wynikło mnóstwo problemów, z którymi mamy nadzieję sobie poradzić, bo w tej naszej grupie siła i mamy potężny potencjał do zrealizowania zadań, które gdzieś tam sobie wyznaczyliśmy i chcielibyśmy, żeby zalew Zimna Woda był nasz, Łukowian. Powtórzę to jak mantrę. Łukowian, ludzi, którzy tutaj żyją, pracują, płacą podatki i zależy im na dobru tego miasta. I jakkolwiek by to kolokwialnie nie zabrzmiało, jest to nasza myśl przewodnia.
Idzie jakby pogodzić interesy tak, no jednak kilkunastu osób. Państwo jesteście w stanie tą ofertę przygotować?
Myślimy, że tak. Myślimy, że tak.
Tym bardziej, że jesteśmy przedsiębiorcami. Nie pierwszy raz zderzamy się z takimi problemami i myślę, że damy sobie radę. Z tej strony Marlena Zakrzewska, prowadzę swoją firmę już 18 lat. Znam problemy przedsiębiorców, wiem, jak to wygląda, wiem, z czym musimy się zderzyć i jak to może funkcjonować. Liczymy się z tym, że będą jakieś problemy, ale myślę, że w grupie siła i chciałybyśmy zjednoczyć mnóstwo takich osób, które czują tą samą potrzebę, żeby pomagać w tym mieście, żeby tym miastem troszeczkę poruszyć, żeby było bardziej atrakcyjnie i żeby przede wszystkim przyjeżdżali do nas ludzie z zewnątrz, jak również łukowianie, którzy czują niedosyt nad zalewem, bo jest po prostu pusto i nie ma żadnych atrakcji. To jest taka nasza myśl.
Mamy potężny potencjał, tak, mamy potężny potencjał i chcielibyśmy, żeby nie chciało się ludziom jechać do Okuninki, żeby nie chciało się ludziom jechać do Firleja, ponieważ wszystko to, co mają tam, a nawet więcej, możemy zaoferować tutaj.
Możemy zaoferować tutaj.
Tak, dokładnie.
A jeszcze gdyby Panie tak spuentowały samą postawę panów burmistrzów, przyszli, wytłumaczyli rzetelnie, jak oceniam, starali się spokojnie przekazać jakby ramy prawne, w których się poruszamy.
Troszkę nam podcięli skrzydła tymi ramami prawnymi, ale okej, z tym też sobie poradzimy, tylko po prostu potrzebujemy na to chwilkę, żeby sobie to poukładać tak właśnie prawnie, żeby nikt nam nie zarzucił funkcjonowania ponad prawem, o tak.
Na początku.
Ale to też było potrzebne, powiem tak.
Taka merytoryczna, tak, jak najbardziej.
Ta wiedza też nam była potrzebna, bo byliśmy pełni euforii. A tutaj weszła taka merytoryka, która też no, gdzieś tam nam pozwoli
Przemyśleć parę spraw, ale też będziemy umiały, w tym momencie no wszyscy będziemy umieli właściwie się w tym odnaleźć.
przemyśleć. Tak, tak. Mhm.
Jeżeli poznamy, jakie są zagadnienia, tak naprawdę nie do końca było to wszystko wyjaśnione w samym przetargu, więc tutaj to spotkanie było nam przede wszystkim potrzebne. Sama rozmowa z burmistrzami, którzy no, nas zaszczycili swoją obecnością, a jest to dla nas naprawdę na plus, bo jednak chcieli się z nami spotkać, czyli jest jakaś potrzeba i chcieli nas posłuchać. Wydaje mi się, że dają nam też dodatkową szansę, że jednak uda nam się to wszystko razem zrobić, bo liczymy na to, że razem to osiągniemy.
Oczekujemy wsparcia.